Witam, to tak, jest to Jest to edycja świąteczna, specjalnie na, no powiedzmy na święta, postarałem się, zobaczcie, mapa świąteczna. Nawet mamy swoją choinkę, jest na midzie, tylko jej tu teraz nie widzicie. Teraz ją zobaczycie, proszę bardzo, jest i choinka. Słuchajcie, dużo osób trochę dostało się na nagrywki, dokładnie jakieś 30 osób, a ja potrzebuję tylko 15, więc zaczynamy losować pierwszą osobę na nagrywki. Matix 216.
Tak, jestem, cześć.
Adamis.
O, to fajno.
Losujemy trzecią osobę. Ta osoba, która weszła dosłownie na ostatnią chwilę, się dostał. Kolejna osoba, Jojosza.
Jak długo to trwa, to ja sobie pozamiatam na spokojnie pokój.
Oj, tego tym bardziej nie przeczytam. Siemano, jesteś?
Siemka, siemka, jestem.
Bug, Volt czy jakoś tak. Siemano, dostałeś się.
Siema.
Kutas się dostał. Kac, w sumie źle to przeczytałem.
Siema, o, zajebiście.
Ten, co na ostatnią chwilę chyba się odezwał, to był Sisor.
No, wygrał?
Ta.
Zajebiście.
Dostałeś się, siemano.
Siema, Sisior.
O, siemano.
Dostałeś się. Bociolo. Nie. Pyk.
Siema.
Janek to kozak. Lucky podłoga X.
To ten nade mną w liście.
Okej. Metod. Kuba 12.
Siemano.
Siemano, siemano.
Siemano.
Siema.
To ostatnia osoba w takim razie. I cześć Maksio, dostałeś się.
Ja, siemano, dzięki.
Dobra.
Jest, wygrał jebany.
Wiem,
2, 3, 4, 5. No to lecimy dalej. Odcinek bardzo prosty. Osoba, która zada mi najwięcej damage'u średnio na rundę, jest to dokładnie to, średnie obrażenia na rundę, wygrywa skina. Ja mam wallhacka, 100 HP na jedną osobę, jest nas 15, czyli 1500 HP dokładnie mam. Oj, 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 już mnie napierdzielają, ale jeszcze nie zaczęliśmy. I w każdym razie gramy 40 rund, mam wallhacka, podwójną prędkość. Wallhack, jak widzicie, jest bardzo porządny. O, ten pan widzę, nie rozumie. Jest to Max. Nie, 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 jeszcze nie gramy, chłopaki. Dobra, zapraszam was już po prostu do oglądania. Jedziemy z tym. Dobra, widzowie, rozpoczęło się. Zaczynamy gierkę. Mam 1500 HP, speeda. Ja muszę pamiętać tylko o jednej rzeczy, żeby nie zapominać dopisywać sobie HP, bo jeżeli zapomnę, to będzie lipa. Ja paki nie będę plantował. Zobaczymy, kto pierwszy się na mnie nadzieje. Patrzcie, to będzie on. Ty jesteś pierwszy, jesteś pierwszym fragiem otwierającym. Lepiej tak nie róbcie, nie przechodźcie przez to. Oj, przepraszam, ale kurczę, dziękuję za to. Wow! Spieprzamy!
<laughs> Ja pierdzielę. Pistoletówka emocjonująca. Powiem wam tylko tyle. Na kampera, patrzcie. Pierwsza głowa, druga głowa. Dziękujemy za USPK. Patrzcie na to. Pierwsza runda mamy za sobą. Sprawdzimy, kto tam najwięcej mnie ubił. Meto, aha. Oj, Dyzio, przepraszam. To było chamskie. Przepraszam. Dość dużo mnie ubili. <laughs> Przepraszam. Jeżeli oni ciągle będą to kupować, to ja szans nie mam. Czy na to. Cyk. Wiem, chłopaki, nadzialiście się. Wow! To idźcie ode mnie. Wow! Ej, szczerze to utknąłem. Ej, szczerze to ja serio utknąłem. Oni mnie mają. Ja pierdzielę! Ej, poniosło mi broń. O kurde. Od razu AWP, jazda. Pierwszy. Nie mogą mnie wziąć w kleszcza. Muszę spieprzać stąd. Nie dam się w kleszcza wziąć. Woo! Uciekamy, uciekamy! Ruletka! <laughs> Ja pierdzie... Nie! Jeżeli mają Negewa, to runda już jest przegrana totalnie. A w międzyczasie mamy tutaj kolegę na plecach. Kurde, no nie uciekaj. Negev, tylko nie to.
Tylko nie Negev. Jeżeli mi Kevlar zbiją, jest naprawdę ciężko. Ponadto jeszcze mam FPS-y na minusie, jeżeli tak dużo osób naraz wokół siebie jest. Naprawdę mam ogromne spadki. Siema. <laughs> Patrzcie, infa sobie ewidentnie nie dają. Przecież powinien wiedzieć, że ja jestem tutaj. Infa sobie nie dają, proszę bardzo. Nie spodziewałem się, że zaskoczy. Headshot. Tutaj kolegę musimy zdzielić. Wow! Oj! Nie no, serio? Dobra, no to kostka. No, autolama daje radę. Patrzcie, jak zaskoczę ich. Dobra, uciekamy. Nie mam Kevlara, zapomniałem. Jak nie mamy Kewa, jest naprawdę kiepsko. Okej. Wow, uciekamy! Wow! <laughs> Po mnie już. Co jakiś czas zadaję im tam takie pytania matematyczne. W zamian mają bonusik w formie większego HP. Powiem wam, ciężko. Jakbym miał płynną grę, byłoby naprawdę fajnie, ale niestety takowej nie posiadam. Jeden, drugi. Odważny, bardzo odważny. <laughs> Pierwsza osoba ma headshota. Meto. Ej, nie, bez Kevlara ja nie ugram. Odbija celownik. Teraz odpala na maksa. Najważniejsze jest to, żeby się nie dać zajść.
Mam wallhacka, uciekaj! No nie ma mnie tu już, dlaczego tu siedzisz? Przecież mnie tu nie ma. <laughs> Dobra, mam przesrane. Oni nie pikują żadnego kątu, zobaczcie, jak oni się poruszają. Oj, chciałbym cię kosnąć. A ty chamie. Spalił się. <laughs> Dyzio, witam pana Dyzia. Na shorta i walimy hedzika. Co? O kurde, to był ten gościu z HP. Nie. Nie, żyj Sebek, żyj, uciekaj stąd. Jojosze, ty mnie zabiłeś i ty oberwałeś. <laughs> No nie, chodź tu, kosę chcę ci dać. Mam go. Oj, Bartek, Bartek, bawisz się nożem, widzę. Chyba po mnie, chyba po mnie, tak. Witam cię, jesteś pierwszy. Patrzcie, jak się blokują. <laughs> A jak już mi kewa zabrali, to ja nic nie zrobię. Patrzcie! Świąteczna czapka, ja też chcę taką czapkę. Wiecie co, dorobię sobie teraz czapkę. Cyk, zobaczymy, czy potrafię robić dobry montaż. Świąteczną czapką was zabija, dobra. Tam się schował, więc tam walimy mołotowa. O, na dystans. Bardzo fajne headshoty. Kto wychodzi CT, od razu headshot. Może nie headshot, no ale wiecie, ginie, nie? <laughs> Headshot. O, może wreszcie się uda dać.
Się odpaliłem. A ja przez Mołotowa sobie przejdę, to jest mój HP. Ten GBTXD. Dobra, chcesz się bić? Idę. Lecimy dalej, bombeczki, światełka robią robotę i te pochodnie, co? Dobra, palimy się tutaj. Palimy się z nimi! Palimy się! Palimy się! Dobra, bonusowe pytanie. 0 plus 0. Bo ja jeszcze nic nie kupiłem. A, nie zdążyłem, dobra. Naprawdę dobry flash. Matix, ej, ciebie naprawdę zawsze chyba jako pierwszego muszę zabić. <laughs> Wystarczy jeden frag na A i tam już wszystko jest rzucane. Ja nic nie widzę! Teraz uciekacie? AWP? Z chęcią wezmę. Uuu, robimy cię. A gdzie on jest? Co to jest? Chyba się coś zbugowało. Oj, ktoś awczy. Janek. Nie ma, stary. No nie gadaj, że mnie z kosy ktoś chce wziąć. Bo ciolok to on się rzuca dosłownie w ogień idzie, nie? Żeby zdobyć tego fraga. Mamy cię. Ej, znowu. Matix 216. Ej, w komentarzu możecie policzyć, ile razy go jako pierwszego zabiłem. Ciągle to samo praktycznie. Elo. Sebek się odpalił, tyle.
Co on robi? Nie no, to są wariaci, nie? Bartek. Matix! Znowu! Matix znowu jako pierwszy padł. Co jest? Przeładowujesz, stary? Mam cię. Z tym. Dobra, pierwszy. Tutaj. Zdążę cię zabić, nie zdążę. Dobra, nikogo nie ma, tu nikogo nie ma. I teraz cyk, plecy! Zobaczcie, ale fragów sobie uzbierałem. A, nie mogę przeskanować. Kto będzie pierwszy, jak myślicie? Może Matix? Nie no, serio? Matix, znowu ty pierwszy! Gram, zapomniałem. Woo! O kurde! Po tym strzale to chyba Lucky mnie. Matix, znowu ty pierwszy. Patrzcie, poszli sobie. Oj! Ammo nie mam. I mamy 40 rund. A teraz uwaga. GG możemy napisać na czacie. Więc tak, pierwsza osoba, która ma najwięcej damage'u średnio co rundę, to jest Lucky. To jest druga osoba, również go dodajemy do znaj. Tutaj na ekranie macie już potwierdzenie od Luckiego, że skina odebrał. No a jeżeli chodzi o tą drugą osobę, czyli o tą osobę, bo są dwie nagrody dla pierwszej i dla drugiej osoby, jest to dokładnie karta podrękowa na Keydrop, więc gratulacje dla wszystkich. No tu jeszcze sobie popykamy. Dzięki. A jeżeli ktoś z Was, widzowie, chce brać udział w takich wydarzeniach, no to wszystko na moim Discordzie macie. Pierwszy link w opisie. Dzięki za obejrzenie całego materiału i widzimy się już w kolejnych odcinkach. I siema.